Dzisiaj kolejny tydzień rozpoczyna się od Lancii, ale nie tej, tylko tamtej. Do wymiany jest rozrząd, oleje, coś tam świece, coś tam piszczy w hamulcach z tyłu i nieszczelność przy katalizatorze prawdopodobnie pęknięty jest znowu. To się dzieje dość, może nie często, ale zdarza się. No i pan coś wspomniał o nieprawidłowo działającym sprzęgle, także super, jeżeli chodzi o to, ponieważ na wyciąganie skrzyni nie mam w tym tygodniu czasu. Roboty jest dużo, w sobotę nie pracowałem, no dzisiaj już jakoś funkcjonuje w miarę, więc będzie nadrabianie soboty, którą miałem tu spędzić. Dobra, wyjeżdżam delcinką, a wjeżdżam drugą delcinką. Lancia Delta trzy, przerobiono na dwieście pięćdziesiąt koni. Kiedyś to robiłem dla jednego klienta, w tej chwili jeździł innego. Ostatnio robiłem przednie hamulce, a teraz przyszedł czas na rozrząd. Olej silnik, olej skrzynia, świece, coś tam piszczą tylne hamulce podobno. Znaczy nawet jak cofałem, to piszczały w sumie jak się rozgrzeją. Zobaczę, czy się przypadkiem nie, nie jest tak, czy się nie cofają tłoczki albo coś. Albo ręczny może nie odpuszcza. Szczelność D P K też do zrobienia, bo uszczelka chyba wypierdziało sobie. Jeszcze coś jest podobno ze sprzęgłem, że nie zawsze jest pedał taki sam. Nie chciałbym wyciągać skrzyni teraz. Mam na ten tydzień zaplanowanej roboty, że no nie zrobię tego teraz. No i faktycznie jest tak, że pierwsze wciśnięcie to pedał jest twardszy. Ale nie może się zapowietrzyć układ sam z siebie, jeżeli płyn jest w poziomie. No nic, będę myślał. Na razie biorę się za ten rozrząd. Tutaj mam wszystko już rozgrzebane. Jeszcze tylko obczyścić miejsce pod pompę nową. Wysuszyłem tam w środku. W międzyczasie jeszcze wykasowałem adaptację w tamtym. Jak się zagrzeje, to się nim przejadę. A potem na hamownię. Także tutaj jeszcze się biorę za kółko i czyszczenie pod pompę wody. A jest znacznie lepiej. Nierównomiernie przyspieszać jak wcześniej. Więc jadę na Jurę, bo akurat dzwoniłem, mają wolne rolki. Schamuję go i zloguję. No i pięknie. Standardzik. Ale fajnie, bo, bo działa poprawnie. Zajadę na warsztat, to zagrzeję sobie tego Amerykańca i Amerykańcem się przyjadę, zloguję, zobaczymy, co to powie. Czy to mądre, czy nie. A potem wracam do Lancii, do tego rozrządu. To teraz jadę zlogować pięćsetkę amerykańską. Już się trochę zagrzała, akurat zanim zajadę na miejsce, to już będzie ciepła. Zobaczymy, co to wykaże. Jeśli będzie wszystko ok, to hamownia i wydanie. I byłoby to bardzo wskazane, ponieważ zabrakło mi już parkingu dzisiaj. Wszystko wjeżdża, a mało co wyjeżdża. Przejechałem się pięćsetką, no niby działa, ale tak chyba bezpłciowo. Zostawiam to z Łukaszowi na głowie, a ja sobie wracam do rozrządu, bo nie zdążę dzisiaj w końcu, bo już jest w pół do drugiej. Zmieniłem też oliwę w silniku, tu już mam wszystko poskładane. Jeśli chodzi o rozrząd, teraz olej jeszcze z skrzyni biegów. No i zobaczę, co z tym katalizatorem, z tą nieszczelnością tam. No cześć. Wtorek, wtoreczek. Dzisiaj będę składał sobie tutaj turbo z nowymi uszczelkami. Kiedyś tam, jakiś czas temu miałem tą deltę, to była wydmuchana inna uszczelka, teraz wydmuchało inną. Poskładam sobie to, muszę załatwić dystanse do niej, bo sobie klient życzył. Zobaczyć, czemu piszczą tylne hamulce. No i pewnie mi braknie już dnia na resztę. Po kolei zaraz sobie puszczę grzanie moją armatą. No, wczoraj doszedłem do takiego wniosku i postanowiłem zrobić w ten sposób, ponieważ tych opóźnień mam dość sporo z różnych powodów, między innymi przez te dwa Amerykańce, które miałem i tak dalej. Wszystko mi się gdzieś poprzesuwało i nie mogę teraz tego jakby nadgonić, nadrobić. No i też między innymi takie tematy, jak tu widać, czyli Delta, która przyjechała na dwie rzeczy, a mam do zrobienia dziewięć. Uznałem, że zrobię tak, nie będę wprowadzał takiego ogromnego chaosu, że będę dziubał po, po trochu każdego, a tak naprawdę żaden nie jest ukończony, bo to ukończanie będzie trwało bardzo długo w ten sposób. Po prostu po kolei wjeżdżam każdym kolejnym autem. Ja jestem sam i też nie przeskoczę tego. Zrobię sobie tą deltę, a po delcie wjadę sobie jeszcze na chwilę Punto Evo, bo tam jeszcze wieszak wydechu poprawię lub wymienię, ale to jest dosłownie pół godzinki, nawet nie. Po nim wjeżdżam białą pięćsetką Leszka, a po Leszka Pandą. Myślę, że taki schemat pracy na ten czas przynajmniej muszę wdrożyć. Wszystko się znowu przesunie, ale przynajmniej po kolei te auta zaczną chyba wyjeżdżać. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Poniedziałek lub wtorek ma przyjechać już Camaro, ale już wiem, że zacznę go trochę później, bo jeszcze stoi przecież czerwone Punto, które nie odpala. Zrobię sobie kawę i biorę się za tą Delta, a jeszcze muszę skoczyć też do chłopaków po nakrętki do układu wydechowego. To do dzieła. I poskładałem. Kocyk nowy, uszczelki poszły nowe. Tu jest wszystko git, olej do skrzyni jest wlany, płyn uzupełniony. Silnik już odpalałem, no sprzęgło teraz działa na przykład, no bezproblemowo, więc takie to jest trochę zagadkowe i nie wiem, czy ja chcę na próbę wyciągać sobie skrzynię biegów, żeby sprawdzić, czy coś tam, nic nie kapie, nic się nie poci nawet w okolicach wysprzęglika czy skrzyni biegów, więc myślę, że to trzeba zostawić na ten czas. Teraz sobie spróbuję jakieś dystanse wymyślić, jakie kupić, w sensie grubość opracować i ruszę tylne klocki, bo prawdopodobnie stoją w jarzmach, no i będzie auto gotowe. No i mam chyba skończone. Z tyłu faktycznie klocki w jarzmach stały, wyczyściłem, jest ok. Wpadły dwudziestomilimetrowe dystanse, a z przodu dziesięciomilimetrowe.
Tak więc teraz sobie nim wyjadę na dwór, niech się grzeje. Wjadę sobie Punto Evo czarnym i zobaczę, co z tym wieszakiem wydechu jeszcze, bo może uda mi się to wymienić, ten gumowy wieszaczek i też ten wydech nie będzie się tak tłukł strasznie. A ten niech się na razie grzeje, no mam jeszcze powiedzmy godzinkę czasu, żebym mógł tutaj coś jeszcze przydziałać, to sobie podziałam. No witajcie w środę. Wczoraj się okazało, że w zasadzie nie mam czasu już testować tą Lancię, bo mi się trochę godziny poprzestawiały. Myślałem, że mam jeszcze godzinę, a ja już byłem spóźniony praktycznie, więc szybko wszystko pozamykałem. I musiałem jechać, załatwić pewne sprawy jakieś tam urzędowe. Dzisiaj też prawdopodobnie będę musiał do urzędu jeszcze wyskoczyć. Tu sobie spróbuję odpowietrzyć sprzęgło. Akurat za chwilę przyjedzie Maciek, mój laweciarz, bo zabiera dzisiaj D S G w kolejną podróż. To jest taka trochę niekończąca się historia tymi tematami. Na sam koniec myślę, że to tak podsumuję w miarę, ale generalnie dzisiaj samochód wyjeżdża do Ecumastera, ponieważ nie jestem jakby sto procent przekonany i sto procent zadowolony z tego, jak rusza ten samochód i jak niepowtarzalnie zmienia biegi. Że samochód kangurzy przy ruszaniu lekko, nie zawsze, ale tak dzieje się i ja to jak, jeżeli o tym wiem, to mnie to bardzo denerwuje. Nie jest to jakieś mocne kangurzenie, ale to wygląda tak, jakby ktoś puszczał sprzęgło, docisnął sprzęgło i jeszcze raz puścił sprzęgło. Ja to wiem, wiem, że to jest, dlatego mnie to bardzo denerwuje, nie tak miało to działać. Poza tym jest jeszcze kilka niedociągnięć, jeśli chodzi o kwestię współpracy Blacka ze skrzynią, czy też z samochodem, z silnikiem. Dogadałem się z Ecumasterem, będą robić co się da, żeby to lepiej działało. Teoretycznie mógłbym ten samochód już oddać, bo on działa i nic się nie dzieje. Samochód odpala, jeździ, skręca, hamuje, biegi zmienia. Inaczej sobie to zaplanowałem, inną miałem na to wizję i chciałbym, żeby to było tak, jak sobie to wymyśliłem ja. Więc dlatego też samochód ładujemy dzisiaj na lawetę i jedzie do Krakowa. Szybko idę montować te łopatki. Łopatki były i cała obudowa zresztą, co widać, były w skanowaniu trzy D po to, żeby tutaj tworzyć obudowę do tych łopatek. A więc szybko montuję tylko same łopatki, spacer i kierownicę. Przełącznik tam już jest, bo to mam drugi. Obudowy nie potrzeba. Tak, żeby to auto było zmontowane tak, żeby też sprawdzili, czy łopatki grają, czy wszystko jest tak, jak być powinno. Tak więc od razu idę tam to montować, bo Maciek za chwilkę będzie. Abarth pojechał, D S G, pojechał do Krakowa. Norbert przywiózł mi też graty z lakierni do Mito. Będę miał czas, to je rozfoliuję i pooglądam co i jak. No, trzeba to zacząć składać, jakieś łożyska, sworznie, to tamto. Ale to potem. Korzystałem z pomocy Maciusia i odpowietrzyliśmy jeszcze to sprzęgło. No niby teraz pedał jest taki twardszy, wyższy, taki jednakowy, bo pierwsze wciśnięcie było takie, że on był niżej. Trochę to dziwne, skoro nie ma wycieków, to źle bardzo wróży. Sprzęglik może się sypnąć dzisiaj, jutro albo za rok, także... To teraz tak, odjadę czerwoną, wjadę tutaj Puntem Evo, żeby zacząć ten wieszak wydechu, co wczoraj nie zdążyłem, a tego sobie wyprowadzę na dwór, żeby sobie go zagrzać, bo nie był grzany w ogóle po rozrządzie. Taki jest plan na tą chwilę. Do dzieła. Poprawiłem wieszaki. Teraz się nie tłuczę, także mogę nim wyjechać. Tu ogarnąłem w środku. Można go wystawić, później tylko tylko przed oddaniem opłukam i będzie Git. Na Lanci prawdopodobnie, bo to odpowietrzanie nic nie wniosło, więc chyba skrzynia jest do wyjęcia niestety. Czy kolejna robota idealnie w terminie. Tu sobie trochę przetarłem podłogę, bo ślisko strasznie. Tu zapisałem sobie w międzyczasie tego Abarta. Podłączę sobie laptopa do logowania, przejadę się. Zobaczmy, czy jest coś lepiej. Powinno być. I być może byłby gotowy, na to się okaże. Potem muszę do tego urzędu wyskoczyć, kurde, tak mi to wszystko pasuje. Nie ma źle, ale jest ciuteczkę za sucho, więc jeszcze jeden zapis i rolki. Ale już gubi trakcję, to już jest dobrze. Jak już, go, jak już zrywa i mruga trakcja, to jest nieźle. Wjechałem sobie tą Leszka pięćsetką, zrobię tą chłodnicę, a teraz to lecę do tego urzędu. Jak wrócę, to będę decydował, czy po chłodnicy wjeżdżać pandą, czy wjeżdżać... Kurde, ale chyba trzeba będzie tą deltę zrobić, bo tam coraz gorzej jest. Wydaje mi się, że ten pedał, co podchodzę do tego auta, żeby go przeparkować, to ten pedał jest niżej. Wcisnę trzy razy i jest wysoko. No dobra, to zabieram się za tego pacjenta. Tu jest do wymiany chłodnica oleju. Podobno, bo leje się tam gdzieś z nadkola, a w nadkolu ona jest. Tutaj już mam, także zaraz się za to zabiorę. No i okej. Jeszcze jednego loga sobie tu zrobiłem. Wygląda całkiem spoko. A F R już taki w miarę do przyjęcia, bo wcześniej było tak kurczę na granicy, a jak to auto ma być do użytku rajdowego, to może lepiej było go troszeczkę podlać, żeby było bezpieczniej. Więc wracam sobie na warsztat. No, jeszcze przejrzę te logi i zobaczymy, czy może, może jeszcze się uda dzisiaj na rolki skoczyć. A ja miałbym go z głowy, także byłoby spoczko. A potem wracam do tamtej pięćsety białej. Oleję się, podniosłem go i faktycznie kapie ze chłodnicy. No i tutaj, o, widać jak tutaj ładnie krople wiszą. Tam już kapie. Tutaj wszystko płynie. Całe nadkole zakonserwowane. Nigdy nie zgnije. Dobra, zadzwoniłem sobie na Jurę. Mogę jechać mierzyć tego białego nieszczęśnika amerykańskiego. Chyba wszystkie Amerykańcy zacznę tak nazywać. No ale nic, jadę, zobaczymy, co to wykaże. Déjà vu chyba mam jakieś. W tym tygodniu już tu byłem. A ciekawe, niby jedzie, no ale tak nie jestem przekonany. Że tak powiem, szału nie ma. Nie jest najgorzej, bo na sto chyba tam osiemdziesiąt siedem koni. Zaraz wam wykres pokażę. Wydaje mi się, że tam chyba było sto, sto osiemdziesiąt siedem koni, a trzysta dwadzieścia siedem newtonów. No to tym Newton chociaż trochę nadgania. No czuć niestety, że nie jest pierwszej wody ten egzemplarz. Niestety amerykańskie samochody tak czasem mają. Zresztą nie tylko. No nie każdy chce po prostu generować i tyle. Nic tutaj nie przeskoczymy, nic z tym nie zrobimy. Można mu dodawać boostu, dodawać zapłonu, aż wyjdzie tłok wydechem i tyle.
Wracam na warsztat i zabieram się za kontynuację tam przy tym białym pięćset, żeby dzisiaj wyjechał z warsztatu. No jest taka sytuacja tutaj. Widzicie? Ta część się rusza. Czyli jak ktoś dokręcał poprzednio przewód, to pewnie sobie tutaj nie przytrzymał i oberwało. To i tak długo pojeździło. No, ładnie kapie. Dobra, zakładam drugą i nie ma dyskusji. Po szóstej już. pięćsetka umęczona, zrobiona, zalany świeży olej. Zaraz sobie przeparkuję, wjadę sobie deltą, bo jutro będę tą deltę musiał umęczyć. No i do domu. No, furki przeroszadowane, wszystkie. Trochę tam na parkingu uprzątłem, tu trochę posprzątane. Jutro walka z deltą. Dzisiaj czwartek, pogoda się skończyła. Jest niestety tak. Dzisiaj strojenia pięćsetki nie będzie kontynuacji, bo jeszcze chcieliśmy coś z Łukaszem sobie przećwiczyć, jedną rzecz, ale raczej nic z tego. Biorę się za wyciąg w zasadzie skrzyni biegów w delcie. Jest taki temat. Pierwsze wciśnięcie sprzęgła, tu jest dopiero opór. I taki ruch. Ale jak podpompuję, to jest ok. Tylko tyle, że odpowietrzanie nic nie wnosi, bo odpowietrzy się go, a za piętnaście minut jest to samo. A co ciekawe, płynu nie ubywa. Ale już miałem taki jeden przypadek na nowym wysprzęgliku, że nie mogliśmy odpowietrzyć w ogóle. Był taki sam efekt, podobny. I po wymianie na inny trzy razy i odpowietrzone. Więc myślę, że tu jest po prostu to samo. Być może między, między gumkami tam przepuszcza w środku i dlatego się tak dzieje. Mam nadzieję, że się nie mylę, że się głupio nie narobię, bo gdyby był wyciek, to by była sprawa jasna, a tak to trzeba troszeczkę zgadywać. No jest taki maks jak wlałem. Nic nie ubyło. Podnoszę, ściągam koła do dzieła. Na szczęście w delcie nie trzeba ściągać trawersu. ósma piętnaście, o pierwszej powinien być poskładany. Godzina przed czasem. Nawet działa. Koła podokręcałem, olej wlany. Przejadę się po drodze, sprawdzę, biorę się za następnego pacjenta. Przejechałem się, jeszcze sobie teraz wszystko obejrzałem od spodu. Jeszcze raz koła dokręcę, bo z tymi dystansami to tak czasami jest, że jak się zakłada świeże nówki, mimo wyczyszczenia wszystkiego, to potrafią się jeszcze za pierwszym razem lekko popuścić, dopóki się tak nie ułożą tak jak powinny. Piąteczek dziś mamy już. Czas szybko leci jak zwykle. Co sobie dzisiaj zrobię? Najpierw to sobie pójdę zobaczyć sprzęgło w delcie. W tej. Chwila prawdy. Jest git. Diagnoza trafiona. Ten jest prawie gotowy, ale jeszcze coś dojrzeliśmy wczoraj, więc jeszcze coś zrobimy. Czarne Punto Evo jest gotowe. Białe pięćset Leszka. To z uszkodzoną chłodnicą oleju jest gotowe. Trochę tu muszę też ogarnąć. A jeszcze zdjęcia trzy S G, bo jeszcze wpadł taki pomysł, jeśli chodzi o korolkę. Bo tak, sprzęgło jest już wysłane do zrobienia. Skrzynia biegów w zasadzie jest gotowa ze szperą, tylko do odbioru. Ale wymyśliłem, że można by podmienić sobie głowicę na rewizję czwartą Beams tak zwany, czyli albo czerwony wierzch, czyli red top, albo black top. One są ze zmiennymi fazami. No ja zacząłem drążyć temat, okazuje się, że głowica sama z siebie do bloku nie będzie pasowała, bo brakuje kanałów olejowych i coś tam jeszcze się różni. Zacząłem szukać słupka, tylko że nikt nie potrafi mi odpowiedzieć jednoznacznie, czy słupek pasuje w miejsce tego słupka, czy narobię sobie roboty tyle, że będę to robił kolejne pół roku. Bo sprzeczne informacje typu, nie wiem, gwinty na łapy są gdzie indziej, rozrusznik jest z drugiej strony, coś tam, nikt nie wie tego. I teraz dogadałem się z właścicielem tak, że zrobię mu tu w miarę dokładne zdjęcia bloku ze wszystkich stron i on sobie podjedzie do gościa, który ma ten silnik do sprzedania i porówna tak chociaż wizualnie. Wiadomo, że te otwory nie będą się różnić o pół milimetra czy o pięć milimetrów, tylko będą całkiem w innym miejscu, więc raczej jest to do sprawdzenia. A fajnie byłoby, żeby te fazy były, bo zawsze ten zakres użyteczny obrotów się zwiększy znacznie i elastyczność silnika, bo ja nie mówię tu o mocy, chociaż ten silnik ma sto siedemdziesiąt koni w serii, a Beams ma sto dziewięćdziesiąt lub dwieście, zależy który, więc tu już jest dwadzieścia koni w gratisie. Może gra warta świeczki, słupek nie kosztuje aż tyle znowu, bo za głowicę gdzieś tam jakąś archiwalną aukcję znalazłem, to kosztowała pięć i pół tysiąca, a słupek można kupić, no powiedzmy, że w zbliżonych pieniądzach, między pięć a siedem. Więc no podmieniłbym cały słupek wtedy. Mielibyśmy Beamsa, a ten byłby do sprzedania najwyżej czy coś. No myślę, że fajny pomysł, no ale do weryfikacji ja nie mam czasu jechać, bo to za daleko, żeby sobie ten silnik obejrzeć, ale klient powiedział, że sobie w poniedziałek może by pojechał i zobaczył. Tak więc tak to wygląda. Trochę ten tydzień był zamotany, musiałem wychodzić wcześniej parę razy, coś tam, no ale przebrnąłem to wszystko, te urzędy, te wszystkie jakieś sytuacje i, i myślę, że nie ma źle. O, może w końcu będę miał czas rozpakować tą paczkę, jedną, drugą, trzecią, bo tak w zasadzie tutaj jest no, z dwanaście tysięcy, a nie zajrzałem jeszcze do nich. No dobra, kawa, grzanie i do dzieła. Trochę tu porządku też, bo nie mam się gdzie ruszyć. To zostaje mi jeszcze Punto nieodpalające i Delta czerwona, którą też miałem robić od poniedziałku tamtego, który był. Ale tam też jest grubszy temat w sensie czasochłonny, bo jest problem elektryczny i to taki widzę dość znaczny, więc pewnie się naszukam przyczyny. Dlatego też chciałem sobie obgonić wszystkie te poboczne tematy, prostsze jakby, żeby po prostu ze spokojną głową sobie usiąść do tego auta i wtedy to zrobię w dwa trzy dni, a nie dwa tygodnie. No i poza tym też opróżnię sobie parking, bo bardzo spuchł ostatnio. Dobra, gdzie ta moja szklanka na kawkę? I do dzieła.
Jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Także wsiadam w auto i jadę odebrać wał do, do Mito, bo jest zrobiony i tak dalej. No to wam pokażę może jak wrócę. No i tak sobie to wygląda. Wał odchudzono około kilogram, wyważony do dziesięciu tysięcy obrotów. Płaszczyzny tutaj przepolerowane pod y, uszczelniacze, czopy pomierzone, stan bardzo dobry, więc teraz tylko czekam jeszcze na tłoki i korbowody. Pan Dorot już stoi, niech sobie obcieknie trochę, a ja sobie tymczasem polecę na złom. Bo przypomniało mi się, że jutro sobota, a chciałbym tu przy tym trochę pomęczyć, a brakuje mi wtyczek do, do body komputera i pinów w zasadzie też z tych wtyczek. Więc najszybszą metodą będzie po prostu jechać na szrot i no, wyciąć sobie to, co potrzeba z jakiego świata. Bo przegrzebałem wszystkie moje zasoby i tych akurat nie mam. Więc zawsze tak jest. Trzeba się streszczać, bo dzisiaj piątek, a nie dość, że duży ruch, to jeszcze tam jest też czynna krócej. Zakupy udane, ale póki co to atakuję tą pandzinkę. Z Puntem się pomęczę jutro. No i pandą już wyjechałem. Próbowałem, próbowałem. Najprawdopodobniej do wersji, żeby wyłączać w ogóle A S R, musi być inny jeszcze inny A B S. Tak więc nie próbuję więcej, żeby czegoś nie popsuć. Jechałem deltą, żeby już nie mokła biedna. Jutro się nad tym pochylę, a od poniedziałku za deltę biorę się. Będę miał parę dni, więc będę musiał te dwa czerwone pojazdy pogonić. Resztę mam zrobioną. Jutro wydaję dwa. Nie ma źle. Kończę na dzisiaj, bo już jest późno i lecę do domu. Dobra, podjechałem sobie pod warsztacik już. Dzisiaj tak, dzisiaj wydaję deltę. Nie wiem w sumie, czy Leszek przyjedzie, bo pisał wczoraj do mnie, ale nie określił się. W każdym razie ten jest też gotowy i tego też dzisiaj wydaję, czarnego. A jak wspomniałem, dzisiaj dzień elektryczny, dzień kabelków. Muszę przebudować trochę wiązkę wewnątrz, dołożyć kabli do body komputera, czyli do brakujących pinów, których tutaj nie było w Punto. Z nadzieją, że to będzie chciało ze mną rozmawiać. Schematy mam trochę takie no, teoretycznie wystarczające, bo będzie trzeba dochodzić na piechotę trochę, ale da się to zrobić. Kawa zrobiona, zrobię sobie tutaj porządek, żebym miał miejsce na te schematy choćby. I no i trzeba się brać, bo dzisiaj też nie dość, że jest sobota, czyli tak myślę, że maks do czternastej sobie popracuję, no to taki maks, a to jeszcze będą mnie też odrywać klienci, ponieważ będę wydawał te auta, czyli Deltę i Punto Evo. Przyjeżdżać chyba nic nie przyjeżdża. Zresztą już do końca roku w zasadzie mam umówione już tylko jedno auto. Jeśli chodzi o takie trochę grubsze tematy oczywiście, nie mówię o jakichś pierdołach, więc skupię się na tym, w zasadzie został miesiąc, a z tego miesiąca Po odliczeniu weekendów i świąt to zostanie dwa i pół tygodnia powiedzmy, więc tak naprawdę dużo czasu nie mam. Będę chciał się skoncentrować na tym, żeby pokończyć Punto. Może, może mi się uda. No wszystko zależy od tego, kiedy on odpali. Deltę Integrale, której jeszcze nawet nie zacząłem, po niedzieli będę chciał popracować przy niej. pięćsetka amerykańska, która czeka na dokończenie strojenia, bo tam jeszcze coś żeśmy dojrzeli, w zasadzie Łukasz dojrzał, że poprzednik coś zmienił. Zobaczymy, czy to się potwierdzi. To wtedy wam powiem. Co tam jeszcze na parkingu stoi? Panda. Wczoraj zrobiłem podejście do, do tego wyłącznika kontroli trakcji, ale no nieudane. Moduł A B S-u tego nie obsługuje najwidoczniej, po prostu nie ten model modułu A B S-u, więc tak naprawdę nie będzie jak w oryginale. Już w zasadzie ja już krzyżyk postawiłem, no ale klient bardzo naciska, więc po prostu zrobię mu taki wyłącznik, jak się robi w, w grandziakach czy w czymś podobnym w Mito, czyli odcięcie napięcia z czujnika przyspieszenia bocznego i wtedy wejdzie A B S w tryb awaryjny i nie będzie kontroli trakcji. Więc to zrobię po niedzieli. No i ten samochód, który ma przyjechać, to oczywiście do Camaro, który, w którym mam wyjąć i rozebrać silnik. E, zawieźć blok do, albo blok wał do, do szlifu, żeby sprawdzili wszystkie wymiary, przehonowali i tak dalej. No i potem to poskładać, także no jest multum roboty. I dopiero po Punto i Camaro z tych grubszych tematów wjedzie sobie Fiat sto dwadzieścia cztery. A w międzyczasie właśnie w grudniu jeszcze chciałbym tutaj, e, złożyć ten silnik, bo on tutaj stoi w częściach, głowica gdzieś leży tam, wałki gdzieś leżą tam, głowiczka wymyta, wyczyszczę tylko tą śnieć tutaj, wyczyszczę blok, żeby to już wszystko wyglądało fajnie, poskładam go do kupy i przynajmniej będę miał go w całości do montażu. Jeśli chodzi o Toyotę, no to chwilowo temat został zawieszony przez dylematy na temat silnika, słupka w zasadzie, o którym wam mówiłem, ale dzisiaj ma też właściciel podjechać, więc może z nim to przegadam. No dobra, a póki co, to tu mam z grubsza pokończone wszystko do odpałki. Tu próbowałem jakieś podejście zrobić skanem przez A B S, ale no niestety też nie, więc to będzie do usunięcia. No nic, zabieram się za przeróbkę wiązki body komputera. Jak się uda, to się uda. Czas pokaże. No i czasem warto przyjść posiedzieć w sobotę. Silnik pali. Oczywiście masa błędów jeszcze. Kopanina kabli, ale obrotomierz mi działa. Czekam na temperaturę wody, czy pokażę. Resztę to się nie przejmujcie, to będzie za chwilę. Błędów jeszcze multum. O, nie widzi A B S-u, ale spoko. To sobie przejdę jeszcze. I ciekawe, czemu się świeci ładowanie. I co wy na to? Jeszcze z dwa dni kabelków i będzie cacy. Dobra, dochodzi piętnasta. Nie ma źle, bo uruchomiłem A B S. Aczkolwiek jest błąd jeszcze, bo sterownik silnika się z nim nie chce pokumać. Aczkolwiek A B S w tym body się widzi, więc, e, może coś z tego będzie. Silnik odpala.
Działa mi diagnostyka A B S-u i działa diagnostyka silnika. No i body, wiadomo. No dobra, w poniedziałek ciąg dalszy, także laptopa zabieram, gaszę i uciekam. Na dzisiaj starczy. Bardzo fajnie, że warsztat jakby zaczął się rozwijać tak dosyć dynamicznie ostatnio, jeśli chodzi o projekty, bo to, że robiłem powiedzmy dwadzieścia Abartów rocznie, czy tam więcej, nie wiem nawet, bo nie liczyłem tego, ale tak strzelam, no to wszystko fajnie, to znaczy, że jakiś tam poziom sobie trzymam i ten klient zawsze jest, ale gdzieś tam z tyłu głowy cały czas jest rozwój, bo po prostu uważam, że jeżeli jeszcze jest jakaś chęć i, i jakaś tam determinacja do tego, żeby się jakoś rozwinąć, to trzeba to cisnąć, robić coraz ciekawsze tematy, coraz ciekawsze samochody, a nie tylko zamknąć się w jednym modelu i, i w zasadzie e, tam utknąć jakby i, i robić e, tylko ten jeden model. E, więc cieszę się bardzo, że pojawiło się na przykład Camaro na, na tą rewizję silnika i jakieś tam modyfikacje silnika. Jest Kacper, którym ćwiczymy tego Nissana, a to już jest wysoki poziom naprawdę, jeśli chodzi o mechanikę taką motorsportową, można to tak nazwać. Jest Supra, która się ostatnio pojawiła. Mam Corolkę do zakucia, która no, myślę, że wygeneruje fajne moce. Zacząłem też swój projekt, no, idzie opornie, ale idzie, który też coś tam mi wniesie, bo no, będę miał pogląd na to, jak na przykład ugryźć taki napęd cztery na cztery w samochodzie, którego nigdy nie posiadał. Więc cały czas sobie coś tam ćwiczę, żeby jakby ten zakres usług, czy też poziom usług podnosić. W przyszłym roku, czyli w roku no, dwadzieścia pięć, kroi się kilka ciekawych tematów. Umówiłem sobie troszeczkę za dużo, bo już to widzę po kalendarzu, że to jest nierealne, żeby to w tym roku dwudziestym piątym wszystko zamknąć. No, będę kombinował i myślał, jak to ugryźć, żeby zazębiały się te projekty w jakiś sposób. Nie da się tego zrobić tak, jak nieraz gdzieś można obejrzeć na, na YouTube czy gdziekolwiek, że na przykład warsztat bierze sobie jeden samochód i robi go od A do Z i dopiero wtedy bierze kolejny. To nie miałoby racji bytu z uwagi na to, że czeka się na części, czeka się na podwykonawców i co wtedy robić? Jeżeli jest dwa tygodnie czekania na przykład na obróbkę głowicy, czy trzy tygodnie, co w te trzy tygodnie robić? Musi być więcej projektów na warsztacie, jeden popycha drugi, tematy się zazębiają, czasami się zdarza tak, że te tematy schodzą się w jednym momencie. Części do tych samochodów schodzą w tym samym czasie, w tym samym tygodniu i wtedy no, trzeba się mocno nakombinować, który popchnąć jako pierwszy, który zrobić jako drugi, tak żeby klient nie poczuł się jakoś urażony i odstawiony na boczny tor. Też żeby sobie popchnąć i ułatwić trochę pracę. Nie zawsze się tego da wszystko przewidzieć, nie zawsze no jest to tak łatwe. Czasami jest tak, że robi się jeden samochód, uważając, że na fajrant będzie gotowy, a można go molestować jeszcze przez kolejne dwa dni, bo coś tam nie zadziałało albo coś, czego nie przewidziałem.
Tak więc takie sytuacje się zdarzają i zdarzać będą. No zobaczymy, no co to ten przyszły rok pokaże. Mam nadzieję, że będzie no w miarę ciekawie i dla mnie, i przy okazji też dla Was, którzy to oglądacie. W każdym razie w tym kończącym się roku życzę Wam wszystkiego dobrego i nowych pomysłów na projekty. Trzymajcie się.